Hej. Spoglądam na te piękne słońce, widzę dni gorące, to dopiero początek. Hej, spoglądam na te piękne słońce, widzę dni gorące, to dopiero początek. Hej, już wiem, że spoglądam na te piękne słońce, widzę dni gorące, to dopiero początek. A już wiem, że, że takie piękne to w życiu są chwile, za które kiedyś ja chętnie zabiłem, a dziś to kręcę jak kręcę winyle i nie tracę czasu, bo piękne to miłe. Tak wiele mogłem poznać, tak wiele znam ja doznań, tak znana mi odskocznia od tego świata, co lubi się motać. A więc siadaj, bo na lato mamy zarobione plany, hej, mamy zarobione plany, hej, mamy zarobione plany, ej, ej. A więc siadaj, bo na lato mamy zarobione plany. Mamy duże te wypłaty, no i wysokie te stany. Czy dużo przypierdolimy, to raczej o to nie dbamy. Czy mamy dobre przekminy, a może mnie mylą monogramy? A może mnie tylko dzieli dzień i noc od niej? A może to widzę tak bardzo przytomnie? A może to widzę tak, że o ja bombie, mimo że widnieją znaki, że to niepokorne. Gubimy się powoli w tym labiryncie kłamstw. No i cię proszę, powiedz mi, co jest tu nie tak. Nagle wygasa piękny film, gaśnie parę lamp i nie rozlewam starych win, co złego to nie ja. To nie ja.